Siemanko, z tej strony Karol i dzisiaj próbujemy wbić kieła na 27 rangę. Myślę, że nam się to uda. No i co? Teraz będzie pierwsza gra. Uwaga, wszyscy mają unik prawie trzecią złotą. O kurde. Co to jest? I to samo przebranie ma. Bum bum. Dobra. Dobra, jest. Ale porobieni zostali, sorry, że się nie odzywałem, ale skupiałem się. Także wiecie, ale mam straszny katar. <laughs> Co się zrobi? Dobra, teraz sobie tu nabijemy ulta, tak, tak, tak. O kurde, ale mnie... Dobrze, Melody, brawo, brawo. Nie, ale zaraz mam hiperdoładowanie. O, ha, ha. Dobra, jest. Jest gol. I mamy pierwszą wygrałem. Także spoko. Do 27 i potem próbujemy melodii na 25, jak nam się uda zrobić na 27. U nich okej. My mamy Mortisa. To spoko. Uj. Nabić sobie ulta trzeba. Bibi jest na blisko. Dobra. Ajajaj. Chciałbym podać tej melodii, ale no nie miałem jak. Było bez szans.
Dobra, jest. Mamy pierwszego gola. O kurde. Nie. Dobra, jest. Drugi gol. Nie wiem, jak to się stało, ale mamy... Nie, ja nie wiem, na razie zagraj ponownie. Zobaczmy sobie dziennik ten. Zobaczmy sobie tego kieła na 11 poziomie, jakie ma konto. Nie no, dobre. Dobre ma. Nie no, mega spoko. Takie 8 na 10. Tutaj Bibi, uwaga. Bibi ma na 28. Okej, nie no. Daryla, więc daje 9 na 10. Został nam kruk. 27, tu 25. Czyli tylko dwie postacie. No to daje 7 na 10 też. Bo dużo pucharków ma. Także gramy jeszcze raz. No i co? Będzie chyba, musimy dwa razy chyba jeszcze wygrać. Raczej tak. O kurde, oni prawie wszyscy trzecią złotą. Nie smutaj się, Mortisku. Ale porobieni. Ja traciłem po prostu sobie czas, żeby było jak najmniej czasu. Po prostu. Ale porobił, ty. Dobrze nawet. Jestem z przodu. Jestem z przodu. Już mnie nie ma. No Mortis jest taki dobry. Dobrze, trzymaj tą piłkę. Trzymaj tą piłkę jak najdłużej. Ktoś mnie ogląda. Może mój kolega. Dobra, mamy wygraną. Jest win. Kolejny.
Dobra, ostatnia wygrana. I mamy 27. Czy ktoś jest? Nie, nawet nikogo nie ma obecnego. Dobra, ostatnia wygrana nam brakuje i mamy 27 rangę. Może uda nam się zrobić kiedyś 30, bo szczególnie będę mieć 27, potem zrobię 28. Postaram się na następnym odcinku. No i potem będzie 29 i 30. Zobaczymy, czy jesteśmy dobrzy kiełem, czy jeszcze musimy sobie poćwiczyć. Jakoś, nie wiem jak, ale jakoś poćwiczyć tam. Okej, nie wiem, jakoś strzeliłem, ale dobra, mamy gola. Z minuta. Ajajaj, nie zdążyłem wybić. <laughs> Co tam Melody zrobiła? Nie no, dobrze, dobrze właśnie zrobiła. Bardzo dobrze. O, bardzo dobrze zrobiła ta Melody, moim zdaniem. Dobra, mamy. 27 ranga jest zdobyta. Moja druga najlepsza postać, bo tak to mam szelkę, ale stracone pucharki. I potem tu mamy tego kita. Także możemy spróbować Melodii albo nie no, Melodii sobie zagramy raczej. Albo Miko. Miko teraz. Może nam się na Miko uda zrobić 25 rangę. Okej. Jest nawet spoko. Dobra. Jestem przy piłce. Ja wiem. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Nie no, strzelili no.
I co tu? Ej, what the hell? Nie. Bez szans, bez szans. Ale nie. Niestety byli za dobrzy, za dobrzy, za dobrzy. No i nie daliśmy rady. Dobra, spróbuję tym kijem. Oj, niechcąco kliknąłem pauzę. Chciałem tylko dać wyjść, bo niechcąco kliknąłem sprawdź planszę, także przechodzimy do gry. No i o nie, oni mają... My mamy maksa, mamy maksa, mamy maksa. Okej. Ktoś lubi Ronaldo, także jest w moim teamie. I możecie napisać w komentarzach, czy wolicie Ronaldo czy Messiego. <gasps> Nie gadaj, on porobił, nie no. On jest najlepszy. Nie no i mamy win. Ej, ale ich porobiliśmy, ty. No on będzie gwiazdą gry raczej. No. Dobra, próbuję wejść 28. Żeby nam się udało wygrać. To będzie teraz ostatnia gra kijem i na następny odcinek próbujemy wtedy zrobić kija na 28. Albo 29, nie wiem. Może też jutro zobaczycie odcinek z kolegą, nie wiem, zapytam się go, czy jutro będzie miał czas, bo jutro jest sobota. Nie, dobrze, dobrze, bananowy Colt jest najlepszy. O. Dobre podanie, dobre podanie, nie no, gol. No proszę was. Dobrze, jest. Jest, jest, jest. Jakby nie strzelili, to ja nie wiem. No to musieli strzelić. Oj, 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 ale zostaliśmy porobieni. Nie, no 1-1 będzie. W takim razie. Gdybym miał ultę, to może to obronił. Ale teraz będę mieć ultę, to... Ale będzie. Żeby ten tylko Colt zginął. Dawaj.
Dobra, jest wygrana, nie no. Porobieni zostali. Dobra, mamy, brakuje nam tylko 30 pucharków. Na razie nie będę ryzykował, że tak powiem. A kiedy jest Alei Pucharów? Aleja Pucharów? Tam jak to się... Za 16 dni. Aha. To raczej uda nam się. Dobra, a teraz sobie zagramy krukiem. Bo hiperładowanie jest, że do niego wracają. Tak. Dobra, to będzie spoko. Mi się wydaje. Tak sobie kruczkiem zagrać. Dawno nie grałem krukiem, także zobaczymy, czy nadal umiem grać, czy nie. Oj, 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 pierwszy kill już Manmani, który nie. Oj, oj, oj. Nie no. Ul, zrobił triko. Ej. Ja nawet takiego nie umiem, szczerze. Gdybym sobie w sensie gdybym sobie wymierzył, no to by mi się pewnie udało. Bo on to tak i to tak potem leciało. Ulula. Ulalala. Dobrze. Dobra, nie jest dobrze. Ten Nani ma dużo killi. Ten Nani jest OP. Ojejoj. 9 HP zostało Coltowi. Kolcie, czy tam jak to się mówi. Nie no, on ma hiperładowanie.
Kurde. Tak się mamy wygraną. Chciałem użyć chyba mamy wygraną. Nie. Nie mamy jednak wygranej. Ja już myślałem, że będzie wygrana. No dobra, będę mieć hiperładowanie. Spoko. Dobra, jest. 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 Wygrana. Okej. I ostatnia gierka. Zagramy sobie kiełem. Oby nam się udało wygrać. Jak obstawiacie, że wygram, to zostawcie łapkę w górę. Okej. Nie jest źle. Mamy dobry team, oni też mają dobry. Ale my ich tu rozwalamy, nie no. Ja nie mogę, jak my ich tu rozwalamy. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Po prostu co ja zrobiłem? Jeśli chodzi, że... Nie! Gdybym trochę dalej. Nie myślałem, że on użyje ulta. No jednak nie użyje. Ja muszę zrobić ulta sobie. Nie, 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 nie. Broń! Ktoś! Nie możemy tak przegrać. Na ostatnią grę nie możemy przegrać. Naprawdę nie możemy. Bo wtedy będzie lipa. Dawaj, użyj tego ulta. Dobra, i 2 HP zostało. Ty, prawie jeden. Robimy. Nie! Ja miałem tą piłkę, dobra, i bym mógł strzelić. <sighs> Niestety, moja wina. Nie przegramy tak. Oj, nie. Nie, nie. Nie, nie dostanę na minus. Uwaga. Nie. No dobra, będziemy kończyć ten odcinek i jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, a to by było na tyle. Pa.